Tu widzimy piwonię lekarską. Pięknie pachnie piwonia, zobaczcie, lekarska. Piwonia wartości lecznicze, ogólnie jest rośliną trującą, ale w umiarkowanych dawkach ta roślina po prostu działa na organizm ludzki, na człowieka, na pracę jelit i tak dalej, i tak dalej. Dużo by się rozpisywać, ale zobaczcie, ale te piękne kwiaty. Nie, no jeszcze nie możemy przez telefon czuć zapachu, ale przepiękna piwonia lekarska. Cudownie, cudowny kwiat. Każda jego część jest właściwie pożyteczna w bardzo umiarkowanych dawkach, mega zdrowa, pomaga w schorzeniach, ale jest też rośliną trującą. Zobaczcie, ale jest szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu piwonii lekarskiej. Przecudny kwiat. Pozdrawiam. W końcu jest maj.